Witam. Chciałem Wam dziś pokazać jedyną w swoim rodzaju wiatrówkę, czyli karabinek Crosman 2250B. Dlaczego to wyjątkowa wiatrówka? Właśnie w tym filmie chcę Wam odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli popatrzymy na karabinek pneumatyczny Crosman 2250B, to zobaczymy dość dziwną konstrukcję. Coś jakby pistolet z doklejoną ramową kolbą. Całość osady została wykonana z wytrzymałego tworzywa sztucznego. Oczywiście lufa, komora, zamek i system spustu są metalowe, a zatem wytrzymałe na uszkodzenia. W górnej części karabinka znajdują się mechaniczne przyrządy celownicze, regulowana szczerbinka i muszka wyposażona w światłowód. Szczerbinka posiada możliwość zmiany tradycyjnej szczeliny na szczerbinkę przeziernikową. W komplecie z karabinkiem znajdziemy również celownik optyczny 4x15 wraz z całym zestawem montażowym. Użytkownik ma zatem wybór, czego chce używać do celowania podczas strzelania. 2250B strzela śrutem typu Diabolo w kalibrze 5,5 mm i zasilany jest 12-gramową kapsułą CO2, która umieszczona jest w specjalnej komorze pod lufą. Jeden nabój CO2 wystarcza na wystrzelenie około 60 sztuk śrutu. Ciekawym rozwiązaniem jest zastosowany w tym karabinku zamek. Wyposażony jest w rygiel, który strzelec musi odsunąć podobnym ruchem jak w palnych czterotaktowych repetierach. Należy jeszcze wspomnieć o bezpieczeństwie karabinka, a zapewnia je przeciskowy bezpiecznik znajdujący się nad językiem spustowym. Podsumowując, karabinek Crosman 2250B to ciekawa wiatrówka strzelająca śrutem Diabolo w kalibrze 5,5 mm. Jest to lekka, kompaktowa konstrukcja, którą można zabrać ze sobą właściwie wszędzie. Jest bardzo uniwersalna, może służyć do zabawy ze znajomymi podczas grilla, ale też dzięki załączonemu w komplecie celownikowi optycznemu i do bardziej precyzyjnego strzelania. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was wiatrówką Crosman 2250B. A jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o produktach z naszej oferty, zapraszam na kanał militaria.pl w serwisie YouTube.
Dane techniczne. Kaliber 5,5 mm. Prędkość początkowa 180 m na sekundę. Energia początkowa pocisku poniżej 17 J. Długość lufy 375 mm. Wysokość 175 mm. Długość całkowita 765 mm. Waga 1,53 kg.